Na zakończenie dzień otwarty w Białostockim Teatrze Lalek. Widzowie za kurtyną, aktorzy w roli przewodników i cała przestrzeń teatru do dyspozycji gości. Wszystko to w ramach obchodzonego dziś Międzynarodowego Dnia Teatru. Jak co roku chętnych, by zobaczyć teatr od kuchni, było wielu, szczególnie wśród najmłodszych. Teatralne tajemnice odkrywała też Magdalena Pietruczak.
Świat jest teatrem, mawiał William Shakespeare. Tym razem całe rodziny przyszły zobaczyć świat teatru.
To, czego nie można do, dostrzec na co dzień, czego nie widać z widowni. Czyli cały teatr, wszystkie zakamarki, pracownie plastyczne, pracownie techniczne.
W rolę przewodników wcielili się aktorzy teatru.
Dzwonek to już jest gotowość murowana przed wejściem na scenę, a trzeci dzwonek jest
Tremę mają szczególnie przed najmłodszymi, bo jak mówią, to najbardziej wymagająca publiczność.
Od razu widać, że coś im się nie podoba. To się wiercą, to płaczą, to chcą wychodzić, albo pytają się, a gdzie bajka?
To jest piwnica lalek, to jest taka perełka naszego teatru.
Elżbieta Abramowicz na dniu otwartym jest po raz drugi. Tak jak ostatnio przyszła z córką Malwiną.
Jest to bardzo fajne, jak dziecko chodzi do teatru. Na razie zaliczyła jedną sztukę, pana Brzuchatka. Podobało jej się.
Bo pokazanie dzieciom, że teatr może być ciekawszy od gier komputerowych, to jedna z idei Dnia Otwartego. I tych, którzy połknęli teatralnego bakcyla, jest wielu.
Tutaj najbardziej mi się podobają maski. Mi się bardzo podobają lalki. W teatrze jest super.
Białostocki Teatr Lalek otwiera swoje podwoje trzeci raz. W zeszłym roku zwiedzających było ponad tysiąc. Magdalena Pietruczak, Obiektyw.